Maszyna szorująco-zbierająca do mycia posadzek, mycia podstawowego, bieżącego, również gruntownego. Wydajność tej maszyny to około tysiąca metrów kwadratowych na godzinę pracy urządzenia, czyli bardzo, bardzo dobry wynik. Dlaczego maszyna, a nie tradycyjne mopowanie? Z kilku względów. Przede wszystkim z tego względu, że jesteśmy w stanie wykonać taką pracę zdecydowanie szybciej, zdecydowanie łatwiej. Pracownik się tak nie zmęczy podczas mycia maszynowego. No i oczywiście chodzi też o skuteczność mycia. Mycie maszynowe jest zdecydowanie bardziej skuteczne, efektywne aniżeli klasyczne mopowanie. Do tego dochodzi nam oszczędność środków chemicznych, jest oczywiście ważny czas pracy, więc jesteśmy w stanie zrobić zdecydowanie szybciej wymyć konkretny metraż aniżeli systemem mopowania. Automatyczne dozowanie urządzenia S C czterysta jeden. Tutaj pod, przy akumulatorach mamy tutaj zbiornik na środek chemiczny skoncentrowany. Uzupełniamy go koncentratem, w zależności od tego, co będziemy myli, jaką posadzkę, jaki zakres mycia ma być, czy ma być mycie gruntowne, czy mycie podstawowe. Takim koncentratem uzupełniamy sobie ten zbiornik, który tu jest widoczny. I później sobie ustawiamy, oczywiście wcześniej musimy nalać czystą wodę do zbiornika na wodę czystą i w tym miejscu na pulpicie regulujemy sobie ilo-, stężenie, z którego chcemy skorzystać. Więc y, ogromny plus, ogromna zaleta y, z tego względu, że nie przedozujemy tych środków chemicznych, nie mamy kontaktu bezpośredniego z chemią to, y, co jakiś czas, tylko nalewamy sobie taki zbiorniczek, y, zakręcamy go i tutaj z poziomu tego pulpitu regulujemy sobie ilość y, potrzebnego roztworu.